Siema, z tej strony Jaca i witam was w kolejnym odcinku z Half-Life'a, to będzie chyba trzeci odcinek, tak. Na pewno. E, tutaj z Krzysiem się obroniliśmy przed tymi zjebajmanhakami, które... Nie ma ich tu. Nieważne. E, no więc tak. E, tak, papa Krzysiu. E, idziemy dalej się... No, kurwa, jaja se robicie chyba. Dobra, nie ma na co, na co ich marnować amunicji. Trzeba ich rozwalić tradycyjnie łomem. Ach, ty ścierwo. Ach, mnie to gówno denerwują. Ona deski zostawił. Zobaczcie, jakie oni są niechlujni tego. O, cholipka. No to było ciekawe. Słyszę jeszcze je gdzieś. Ej, zaraz. One są przy Krzysiu. Krzysiu, koleżko. <gasps> Wy śmiecie! Zabiłeś Krzysia! Krzysiu, nie! Krzysiu, żyjesz? Krzysiu zmarł. Przejdę, kurwa, tą grę i zapierdolę tego gościa, co kurwa zrobił te manhaki, obiecuję ci to. A teraz jakiś ładny pogrzeb ci zrobię. Taki trochę prowizoryczny ten ołtarzyk. Krzysiu śpi spokojnie snem wiecznym. A my teraz wracamy do rozjebania tego kolesia, przez którego Krzysiu nie żyje. Zamkniemy, że nikt tu się nie pamiętał przy Krzysiu. Krzysiu miał mieć spokój. W sumie już ma spokój, bo nie żyje. Ale to trochę inna kwestia. O, znajdźki, to co lubię. To co tygrysy lubią najbardziej. X D. To nie wybuchowe? Nie. Ej! Won ode mnie, śmieciu. Dobra, nie chce się mi się z nimi strzelać, podkładać. Dlaczego ja tu słyszę manhaki? Ha, chciałeś się śmieci do mnie wbić. Jakieś kanalsy. Nie przebiją się przy drzwi. Są zbyt upośledzone, to bardzo dobrze. Tak, są zbyt upośledzone. E, dobra, taki went jest. Chyba trzeba do niego wejść.
Aha. No niezły węd. <gasps> Znajdźka tu jest. Ale zajebiście. Do fuck, jeszcze po drugiej stronie. O, zajebiście. No to to ja rozumiem, proszę państwa. Eleganckie znajdźki. Jezu, myślałem, że to też jest jakaś znajdźka. Nie, to jest... Nie jest, to nie jest żaden akumulator. To jest nam kostium ładuje. Trzymam baterię. Czyli na logikę musimy zejść... Zejść na dół? X D, drzwi są dalej zamknięte. Excuse me, what the fuck? Dobra, tu raczej nie. X D. O, karabinki mają. To niemiło. Dobra, będę bawił się w wota. O, chuciu. Wychylamy się na wieżę. Dobra, daj pistolet. <gasps> Karabin już mam. Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. To też babeczka. Eee... Dobra, nie, nie wiem, co trzeba zrobić. Eee... Dobra, widzę dziurę, widzę dziurę. Tylko dlaczego ona jest zalana cała? Jak zginąłem? Excuse me? What the fuck? Excuse me, kurwa, co to miało być? Zginąłem przez ten wiatrak? No nie pierdolcie mi, że to zabije. The fuck, ej, ale chujowizna. No bo tlen mi się co prawda skończył, ale... Tu można się wynurzyć i zaczerpnąć trochę powietrza. O. No więc o co chodziło z tym, że ja tak od razu zginąłem do fuck man? Ja rozumiem, że są pewne granice, że tam, nie wiem, zginął od czegoś, ale że kurwa jeszcze za tym płynąłem. To jest takie trochę... <clears throat> Excuse me. Chyba gdzie trzeba iść. No kurwa. No dlaczego to mi nie prze przelatuje przez to? A wiecie co, jebać to. No nie, ej, spieprza dziadu. Dopiero co mi Krzyśka zabiliście. Musiałem go pochować. Dobra, jednak może będę użyła karabinu. O dobra, jeszcze amunicja jest. <clears throat> Tam chyba, tak, to na pewno trzeba iść po tej rurze, bo tu jest ten... Ten gówniak. Mam dziwne wrażenie, że ta para zabije. Eee...
Błagam, nie zabij mnie. Uff. Apteczka, ha, szmato. Dobra, ja może będę uważał na tę parę, bo naprawdę nie wiem co. Ty śmieć, przecież ja amunicję zmarnowałem. Bezcenną. Chciałem powiedzieć zupełnie bezwartościowo, ale to byłoby trochę nie to samo. No tu też leży jakiś martwy krwiak. Ej, serio tylko tyle to jest, co ja mam iść tam w tamtą stronę? Nie, bo tam już jest koniec. A, tu jest przejście. A, to wiele wyjaśnia. Ciekawe, czy znowu donikąd. Nie, gdzieś doszliśmy. A, jesteśmy za wiatrakiem, dobra, dobra, jest dobrze. Szybki timing. A, mam latarkę cały czas włączoną. Tak, bo my tędy wchodziliśmy. Dobra. Szybko trzeba teraz spieprzać. Nie ma tu tych śmieci, nie ma. Ej, gdzie mam iść teraz? A, tu są. Excuse me. Dobra, spierdalaj. Spieprzaj, dziadu. Dobra, jest amunicja do pistoleta. No Jezu, śmieć tak będą mi gonić. Critical hit, motherfucker. To trochę dużo ich tutaj. Ej, muzyczka nie ustała, co tu się teraz działo? Dobra, jakieś wejście tu jest. Excuse me, czemu jest tyle beczek? Słyszę manhaki. E, no se chyba jaja robicie. Kurwa, nie zdechły. A mogłem z bezpiecznej odległości to zrobić. A tu chyba apteczka leży. Póki ogłuszony. Doskonale. Niedoskonale. Jak one są upośledzone, nie wiedzą co mają robić. trzydzieści pięć życia mam tylko. Ej, one mnie zabiją, nie wierzę w to.
On mnie zabijał jeszcze. No co za śmiecie głupie. No i teraz mam poróże. Excuse me, co to kurwa miało być? Aptecz, dziękuję, co z tego, że zaraz i tak zdechnę. Tam jest jakaś wentylacja, nie wiem co to w ogóle jest. No i chuj, trzeba chyba po rurze wejść. No czekaj, to jest jakaś wentylacja. O, tam jest bateryjka. Czy jakaś znajdźka? Dobra, nie chcę się tam wchodzić. Obejdzie się. W sumie tak jestem już prawie zdechnięty to. E, idzie teraz tutaj? Gdzieś po rurach na dół? Tu, tak żeby się nie zabić. Jest jakiś zawór. I co, co, da, co mi da tym, że się podniósł poziom wody? Tu jest zablokowane. Ej, excuse me. Excuse me. O, to sto procent życia. Excuse me, co to ma znaczyć? Podniósł się poziom wody, zaskoczcie mnie. Co, co teraz mam zrobić? Dalej się podnosi? Raz, a tutaj? Oh, fuck, man. Tu już jeszcze manhaki, dobra. Zobaczymy, czy mnie pod wodą złapią. Ej, dlaczego one działały pod wodą? Czy to są chyba jakieś elektryczne urządzenie? Powinny się stopić albo zajebać. O co chodzi? Te manhaki są pojebane. Dobra, spierdalaj z tymi beczkami. No kurwa! Czy ty zdechłeś? O, jednak trzeba tutaj chyba, tak? Do tej rury? Tak, jestem po drugiej stronie, no i git. No i teraz chcę... Dobra, chodź to tu. Daj. The fa... Ej, o co chodzi? Ja chcę tu wskoczyć, dawaj teraz ze sprinta. Oj chuj. O, czekaj, a... Ej, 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 ej. Czy drewno się nie un... O, teraz to wszystko jasne. Tylko żebym tego nie popsuł, tych desek, znaczy tych skrzynek, bo byłoby lipa, jak już wszystko zniszczył. Bym się na górę nie dostał. O Jezu! Kurwa, się utopię. Kurwa, szybciej. Nie wierzę w to. Dlaczego ja odzyskuję zdrowie? Ej, ja tego rozwalić chyba nie <laughs> powinienem. Dobra, no to teraz chyba powinienem już wejść. <coughs> Tak. O, i elegancko wszedłem. Wyszedłem. No, ciśniemy dalej. Czytywanie, co, co zaraz mnie spotka? Dawajcie. Były manhaki, zabiliście mi Krzysia, byli ci głupi strażnicy z karabinami. Co teraz?
I co, ja mam drugą stronę tak po prostu sobie przejść? Chyba beka sobie to zniszczył. No nie, no spuszcz... Leci w moją stronę manhak, jeszcze te pedały się spuszczają. Nie ma spuszczania się na mnie. O chuj, nie, no to jest przeginka. Jeszcze manhaki rozumiem to gówno. Ty jesteś moim wrogiem numer jeden, szmaciarzu. O Jezu. Gdzie ty jesteś, ty świnio jebana? No, nareszcie, zdech. Jest jakieś przejście. E, czekajcie, można jeszcze pójść tą drugą stronę. Coś tu jest jakiegoś ciekawego? Nie, tu nic ciekawego nie ma. Jebać to miejsce. Dobra, o, tu jest za to coś. Co tu jest? No i nic. Spierdalać. Won. Jakaś dziwna ta muzyczka jest teraz, bo... O! Mój mały barnacle, mój mały barnacle. A. I teraz na, na ludzką logikę powinienem pójść tędy. Tak? A, a że to się jeszcze nie zawaliło. <laughs> Taka beka, bo jakby się zawaliło. O, jestem mistrzem parkura, proszę państwa. Kurwa. No, co jest?
Major fracture
Ej, co to kurwa miało być? Ja chcę zginąć. Nie, ja nie chcę helikoptera. Albo dobra, chuj. Chcę. Kurwa, ej, co to jest?
Hazardous radiation levels emergency.
Jakieś radioaktywne. Dobra, chcę zginąć. No, dziewięćdziesiąt życia z powrotem. A, jestem tutaj, dobra. Czy muszę się jeszcze z tymi kretami, kretynami pobić? Czy, czy muszę zraszować ich teraz? Boże, jak ja tego nienawidzę. Trzeba spacją wychodzić, to jest głupie trochę. Dobra, i tu się na mnie spuszczą, tak? No dobra, to już mam obcykane. Oż ty kurwo. Nie ma spuszczania się na mnie, nie ma lewara. Będą na mnie spuszczać pizdy, je głupie. Noż. Dobra, walić was.
Dobra, gincie śmiecie. Dobra, masz barnacle. O, no, miałem do... No, ten karabinem przyjęło, dało, więc... Dobra, teraz na górę szybciuchno. Tu jest doładowanko, tu schodzimy, tu schodzimy. Uważamy na te zdradliwe deski beczki. Eee, schodzimy gdzieś tutaj. No, elegancko. I teraz tak, to jest radioaktywne, czyli muszę na to, to uważać. Tu jest jakiś zdechły Heniek. Może przy zdechłym Heńku coś będzie. Zdechły Heniek, masz coś? O, oczywiście, apteczka. Przyda mi się. Kiedyś indziej. A czekaj. O, ich zdechł, od razu mi apteczkę przyjął. O, tu jest tych meneli.
I got one!
Dlaczego zabiłeś tych...
Hey! You're Freeman, aren't you?
Tak, tak.
We got word you were coming.
Okej.
You got here at a bad time.
Wiem, że jestem przy złym czasie.
Black Mesa East to Station six. Do you read? Doctor Freeman is on his way downriver. Lend him the airboat and give him all the help you can. Repeat, Gordon Freeman has returned.
Dacie mi poduszkowiec?
It is critical he reaches Black Mesa East.
We've got some ammo in those crates over there.
Macie trochę amunicji?
Help yourself to supplies and keep moving.
<laughs> A nie mam żadnych. Ej, zaraz, zaraz. A to nie mam tego? Nie, nie, mam pełno wszystko. Dobra, czyli muszę teraz uważać na ten kwas i wszystko będzie w porządku, tak? Hunger. Save. Dlaczego to wygląda, jakby się na, na, na mnie zapaść? Aha. Aha. Albo wiecie co? Jebać was. Wy mi chyba... Ile wy mi zadajecie obrażeń? Chyba mało, nie? O wy kurwy. No tylko jedno mi zadają. Ej, wy jesteście lamusy jebane. Muszę mnie w dupę pocałować. Dobra, a jakbym chciał do ciebie wrócić? Mogę. Czyli nie muszę tędy iść. Dobra, to... Co to za odgłosy? X D? Jezu, gówniaki głupie. Dobra, ja się do ciebie wrócę, ty mi ich pozabijesz elegancko. Ej, ja chciałem tylko do niego wrócić. Śmiecie głupie. Ja chciałem tylko wrócić do Zbysia. No sobie wali Zbysia, tylko Krzysiu był tym jedynym, którego tak uwielbiałem. A, wy się spod ziemi wygrzebacie, dlatego był taki dziwny odgłos.
Jezu, a wy pojebani jesteście. Ej, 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 a mam takie pytanie. No ja wiedziałem, wy tylko udawaliście, że nie żyjecie. Ty <gasps> śmieciu! Jak śmiałeś uderzyć mnie beczką? Wy śmiecie, jak śmieliście. Jak śmiałeś śmieć, śmieciu. Dobra, ten się... Muszę ten... O Jezus, to radioaktywne gówno, muszę uważać. Słyszałem znowu to. A, bo ty się wygrzebałeś, robalu zajebany. Ej, tu cię nie było przed chwilą. No nie wierzę. Miałem przez to przejść. No kurwa. Biednemu zawsze piach w oczy. Mam wrażenie, że to jest ele... To jest specjalnie pod elektrycznością i to mnie zabije. Ej, patrzcie, oni tego dotykają i zdychają. Excuse me, co to kurwa jest? Jest jakaś elektryczna elektryczność. O, kurwa! Przepraszam, przestraszyłem się. To była sytuacja stresowa. Zdychaj, śmieciu. Pięknie. Dobra, ja stąd idę, bye bye. O, tu chyba są ludzie. O, siema, ziomuś. To jest dla mnie? Ten airboat? Tak, wygląda jak w Garry's Modzie.
Hey, Doctor Freeman. I've been hoping you'd show up. Got this airboat all gassed up and ready to go.
No tak, to zdecydowanie jest dla mnie.
It's gonna be tough dodging civil protection out there in the open, but drive hard and you'll make it.
Tak, jesteś bezużyteczna i nikt cię nie lubi, zgadzam się.
You'll find more help up at Station seven. Just a few bends up the river.
Dobra, na razie w tym bezpiecznym miejscu, w pięknym tym kończę odcinek.
It's the old red barn.
Po prostu zrobię kontynuację tego odcinka w następnym odcinku.
You'd better get going now.
Elo, elo.